Сейчас ты сам будешь посуду мыть. А po co оно не отмывается? Что это такое?
Po polsku?
Uh, I can't wash it because it doesn't work. What are you doing?
Co? Ci. O co ci chodzi? Nie no, dobrze sprzątasz.
To ja.
<laughs> Dziękuję.
Wymoczek.
Pozdrów koleż Ponczeksa i czekoladkę bat w peti śmiedzikałem.
Dobra, lekko się odkułem. I teraz znowu razy dwa. I razy półtorej.
Оно не отмывается, Франк.
Kurwa. Dzięki Ponczek, pozdrawiam cię Ponczek. Dobra, ostatni lol. Nic się nie dzieje.
I'm so sorry.
Nie no, pierdolę to kurwa. Specialist Gloves. I co, ja mam to wypłacić? Chce ktoś rękawiczki takie? Dobra, ostatnia skrzynka. Chcę kosę jakąś taką.
Pojebejn, że widz z Discorda musi pisać, żebyś przesunął baner Keydropa spod kamerki, to chyba właściciel susz.
Gdzie banerki? A czemu ja nie mam banerki dropa? Oj, przepraszam, kurwa mać. Nie to. Yy... Przepraszam, kurwa. Sorry, zaliczycie mi? <laughs> Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
To ja.
Ale to czasami tak bywa, kurwa.
Wymoczek.
No to każdemu się może zdarzyć.
Weź podziękuj Lizie, że sprząta ci melaj.
Dzięki, Liza. Dobra? E. Co tam? Pachniało kobietą ci tam?
No.
Trochę tak, nie?
No.
Wąchałeś deskę?
М?
Wąchałeś deskę?
Что нюхала?
A, żartuję, żartuję.
Сам ты такое нюхал.
No, no i co z tego?
Не z tego, что ты нюхал deskę?
No? W ogóle czemu ty umiesz niuchać? E, to jest drogie chyba. Eee!
Что?
Kurwa, wróciłem, wróciłem! Wróciłem, Liza! Wróciliśmy, kurwa!
To ja.
Na Bahamy!
На Багамы?
Wymoczek.
No w chuj!
Pan gej powalił mi kopyto za adres, a ty pijesz wodę po nim.
Sprzedaję to w pizdę. Nie upgrade'uję tego, nie, bo będzie mnie kusiło. Ale teraz mogę upgrade'ować, jestem na plus.